Jeśli chcesz osiągać lepsze rezultaty w swoim życiu, pamiętaj, aby robić jedną rzecz, a nie na przykład dwie, trzy rzeczy na raz, ponieważ właśnie często możesz uczyć się albo pracować na przykład na telefonie czy laptopie i cały czas na przykład zerkać na swoje powiadomienia, cały czas na przykład Messenger będzie odpalony i to jest poważny błąd, ponieważ w żadnych z tych rzeczy nie będziesz po prostu dobry, więc jeśli musisz coś zrobić, zawsze staraj się to robić na 100% i potem dopiero na przykład te przyjemności, albo właśnie przyjemności, albo po prostu praca. Zawsze musisz być zdecydowany i również pamiętaj, właśnie w tych czasach o tym totalnie zapominamy, że jak idziesz na jakąś randkę, czy idziesz po prostu ze znajomymi, czy ze znajomym, staraj się po prostu wyłączać swój telefon albo w ogóle go nie brać, albo go wyciszać, ponieważ bardzo często na przykład słyszymy dźwięk Messengera, to jest taki bodziec i od razu wyciągamy swój telefon i to jest naprawdę nie w porządku dla tej osoby, albo na przykład idziemy, na przykład my w telefonie, ta druga osoba też w telefonie i to wyjście w ogóle nie ma sensu, już lepiej tak naprawdę byłoby siedzieć w domu, więc naprawdę staraj się po prostu robić wszystko na 100% i robić po prostu jedną rzecz. Albo wychodzisz, albo na przykład siedzisz na telefonie i również właśnie pamiętaj, że jak się uczysz czy coś w domu na przykład, czy gdziekolwiek, zawsze sprzątaj swoje biurko, ponieważ jeśli masz na przykład taki nieporządek, to również właśnie ta wiedza, również właśnie to, co robisz, też będzie takie po prostu nieporządne, więc staraj się po prostu właśnie zawsze mieć czysto, zawsze staraj się po prostu właśnie wkładać energię, można powiedzieć, że w sprzątanie swojego stanowiska, zawsze po sobie sprzątaj, nieważne gdzie jesteś, bo to jest bardzo ważne. I również właśnie gdy się uczysz na telefonie i wszystko cię może rozproszyć, staraj się pobierać takie aplikacje jak na przykład Forest, które po prostu wyciszają jakby wszystko w tle i po prostu możesz na przykład się skupić na czytaniu książki na telefonie, na przykład e-booku i totalnie nic cię nie rozproszy. I serio, spróbuj sam i zauważysz swoje efekty i również właśnie pamiętaj, aby po prostu na jakichś randkach czy coś, totalnie zapominaj o używaniu swojego telefonu i nawet właśnie jak ta osoba, z którą wychodzisz, czy z którą jesteś po prostu na randce, używa telefonu, staraj się jej zwracać uwagę, żeby właśnie tego nie robiła po prostu, bo to jest niemiłe i naprawdę staraj się robić te rzeczy, a twoje życie będzie o wiele czystsze i lepsze. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.